Na twoim miejscu wyrobiłbym sobie nawyk, by każdego dnia prosić Pana, żeby oczyścił cię z absolutnie wszystkiego, co mu się nie podoba, i pamiętałbym, że wypowiedziałem te słowa do nieba. Bo gdy wszystko zacznie się sypać, nie próbuj się tego trzymać. Gdy ludzie się od ciebie odwrócą, twoja własna rodzina się od ciebie odwróci, cokolwiek by to nie było, nie trzymaj się ich. Jeśli prosiłem Pana o oczyszczenie, to po co miałbym się tego trzymać? On usunie z twojego życia każdego, kto jest grzeszny, i będą dwie możliwości, albo ty ich odpędzisz, albo oni odpędzą ciebie. Tak czy inaczej to się stanie. Więc wbij to sobie do głowy. Gdy prosisz Jezusa o zbawienie duszy, mówisz: Panie Jezu, jestem nikczemnym, plugawym śmieciem, grzesznikiem skazanym na piekło i potrzebuję pomocy. I wierzę całą wiarą, że Jezus zrobi, co powiedział, przebaczy mi, zmyje moje grzechy i uczyni mnie nowym stworzeniem, które już nie trwa w grzechu. Uczyni mnie prawym, pojedna mnie z Bogiem i nigdy nie będę już taki sam. Lepiej to zrozum. A gdy o to prosisz, będziesz nie tylko obmyty i czysty, ale i oddzielony od wszystkich grzeszników. Jeśli nie potrafisz tego przyjąć, cóż, w takim razie ta Biblia nie jest dla ciebie.